Dzień dobry! Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was taką propozycję makijażu na jakieś takie wyjścia teraz, no chciałam powiedzieć sylwestrowe, ale trochę po fakcie. <laughs> Mam na myśli jakieś takie wyjścia w tym okresie tutaj karnawałowym. To jest bardzo prosty makijaż do wykonania i dosyć szybki, więc jeżeli macie no właśnie na przykład już jesteście trochę pomalowane po całym dniu, że tak powiem, i macie ochotę tylko troszeczkę sobie tam oczy, że tak powiem, podbić, żeby na wieczór ładnie wyglądać, albo po prostu macie czas i macie ochotę zrobić sobie jakiś taki efektowny makijaż, to dzisiaj mam dla Was właśnie moją propozycję. To będzie makijaż z zielonym pigmentem. Można ten zielony wymienić na dosłownie jakikolwiek kolor chcecie. Ja kiedyś już nosiłam taki makijaż w którymś poprzednim filmie, to podlinkuję Wam tutaj. I dzisiaj Wam pokażę, jak go wykonać, bo jest naprawdę mega, mega prosty i bardzo szybki. Dzisiaj zaczynamy bez bazy pod cienie, tylko dlatego, że jej zapomniałam. <laughs> Jeżeli Wam się bardzo zbierają cienie tutaj w załamaniu, to wtedy polecam jakąś bazę nałożyć. Ja dzisiaj będę używać też kredki, takiego cienia w kremie, więc nie potrzebuję aż tak bardzo. To, także się nie wracam na dół już <laughs> specjalnie po to. I dzisiaj będę korzystać z tej palety z Becky. To jest paleta, która nazywa się Ombre Nudes Eye Palette. Bardzo popularna jest taka różowa bodajże. E, właśnie, mm, co mogę Wam powiedzieć na temat tej palety, bo dużo osób pyta ostatnio o nią. E, czy ona jest piękna? Jest. Czy kolory są uniwersalne i dla każdego będą dobre? Są. Czy się rozciera cudownie? Rozciera się znakomicie. E, czy myślę, że to jest niezbędna paleta i każdy powinien ją kupić? Niekoniecznie, bo e, myślę, że jakbym poszła z nią do Inglota i zrobiła swatche na ręce, to wyszukałabym cienie, które będą identyczne. E, także może się nawet pokuszę kiedyś o to. E, także no ona jest wspaniała, ale nie jest to taki produkt, który uważam, że no każdy po prostu powinien pobiec i kupić. No chyba że chcecie mieć tylko jedną, jedyną paletę i malujecie się tylko tak na neutralne kolory, to, to wtedy spokojnie. Ten najjaśniejszy cień nałożę sobie tutaj w, pod łukiem brwiowym i tak go przeciągnę troszeczkę w dół na załamanie powieki. I robię to po to, żeby kolejne kolory, których będę używać, po prostu łatwiej mi się rozcierały. Dobra, teraz sięgnę sobie po ten kolorek jeden obok, <laughs> troszeczkę ciemniejszy, i po pędzelek z Inglota dziewiętnaście P i zaznaczę sobie tylko lekko tutaj załamanie powieki i to też nie jest po to, żeby jakoś tam nie wiadomo jaki efekt silny uzyskać, tylko po to, żeby mi się właśnie lepiej rozcierały te ciemne, których będę używać za moment, bo będę używać dzisiaj cienia z Kiko, który ma piękny kolor i uwielbiam ten kolor na tyle, że z nim pracuję, ale nie jest to cień, który się świetnie rozciera, dlatego robię sobie jakby taką, wiecie, bazę z tego innego cienia, żeby tamten mi się po nim łatwiej ślizgał i rozcierał. <laughs> Jeśli to jest jakieś sensowne, to mam nadzieję, o, trzymajmy się tej myśli, że to jest sensowne. No i właśnie idąc dalej, do, do tego cienia tutaj już doszło. <laughs> I to jest cień z Kiko, on ma numerek dwieście osiemdziesiąt siedem. No piękny jest ten kolor, to jest właśnie taki szaro-brązowy, zimny odcień, który bardzo lubię, ale no tak jak mówię, rozciera się kiepsko. Wezmę z powrotem ten pędzelek, którego w ogóle nie odłożyłam, <laughs> który nazywa się dziewiętnaście P z Inglota. Nabiorę trochę tego, tego szarego cienia I zrobię sobie taki trik na takie bardzo szybkie smoky eye, które jest podciągnięte do góry. Ja nie lubię przyklejać sobie taśmy do twarzy. Normalnie to, co teraz robię, zrobiłabym skośnym pędzelkiem i rozcierałabym na zmianę. Troszkę nałożyłabym kolor skośnym pędzelkiem, rozcierała zwykłym, takim puchatym, nie? I tak na zmianę i na zmianę i na zmianę. Ale jak bardzo mi się nie chce, albo jak bardzo mi się śpieszy, to robię w ten sposób, że przykładam sobie tutaj do tej dolnej linii rzęs chusteczkę i robię sobie coś takiego, że po prostu pocieram w ten sposób w zewnętrznym, w zewnętrznej części powieki pędzelkiem, po to, żeby uzyskać właśnie taki ostry, taką ostrą krawędź. I robię to patrząc w monitor w aparacie, bo nie jestem w stanie jednocześnie trzymać lusterka i chusteczki. Mam nadzieję, że to jakoś tutaj, wiecie, nie wyjdzie mi totalna katastrofa. I to sobie tak tutaj rozcieram. Jak zabiorę chusteczkę, jak widzicie, to uzyskuję taki, taki ostry jakby rancik do góry. Spojrzę sobie w lusterko, jak to wszystko wygląda. Wygląda w porządku. Więc teraz zrobię dokładnie to samo z drugiej strony i zaraz Wam pokażę, co zrobić dalej, żeby to nie było aż takie tutaj ostre. Oczywiście zawsze strząsam nadmiar z pędzelka, żeby sobie nie, wiecie, nie nasyfić gdzieś tam na policzek. I teraz jak widzicie, to wygląda bardzo dziwnie, bo tu udało mi się nałożyć więcej cienia na tą dolną część, a tutaj trochę więcej cienia poszło na tą górną, dlatego te oczy wyglądają, wiecie, nierówno. E, więc teraz wytrę ten pędzelek w chusteczkę. Już nie będę na razie dodawać żadnego innego cienia, tylko po prostu wytrę sobie ten pędzelek i postaram się rozetrzeć troszeczkę w górę ten kolor, który tutaj nałożyłam. I troszkę oczywiście też takim delikatnie to wysuwam na zewnątrz. I tu tym, że ta część nie jest najciemniejsza, też się nie przejmujcie, bo zaraz po prostu dołożę tam czarny cień i będzie wszystko spoko wyglądało. I teraz sięgnę po ten pędzelek z Inglota właśnie, którym cały czas pracuję. Dołożę do niego trochę tego jasno-brązowego cienia, który nakładam w załamaniu i tym cieniem będę właśnie rozcierać tą granicę. Kiedyś mi się wydawało, że to jest tyle zabawy i szkoda cieni, tam pięćdziesiąt cieni nakładać i w ogóle, a dopiero jak się nauczyłam tak porządnie rozcierać, to doceniam to, jak, jakie gładkie takie przejście, jak, jaką robi różnicę. Dobra, ta góra już mi się podoba, tym dołem, tak jak mówię, się nie przejmuję, bo zaraz to będę przyciemniać. Jeżeli chcecie, to możecie jakby gdzieś tutaj sobie zakończyć, powiedzmy, nie, nie dochodzić aż tak daleko tym, tym ciemniejszym cieniem. Ja lubię aż tutaj do tego miejsca rozcierać, bo to po prostu sprawia, że moje oko wydaje się mniej głęboko osadzone, płycej osadzone. Takie, które bardziej mi odpowiada, o w ten sposób powiedzmy. Teraz sięgnę po ten cień z Kiko. To jest cień w kolorze hu, czterdzieści dziewięć. I to jest taki, taki cień w kredce, który jest czarny ze srebrnymi drobinkami. Te drobinki nie mają znaczenia, może być całkiem czarny albo czarną kredkę możecie nałożyć jak macie. I tu trzeba szybko pracować, więc najpierw zrobię jedno oko, a potem drugie. Nałożę sobie ten kolor na całą tutaj ruchomą powiekę, bliżej linii rzęs. I też nie dochodzę do samego wewnętrznego kącika, bo nie chcę tam aż tak przyciemniać, bo tam przyjdzie inny kolor.
E, sięgnę po pędzelek z Maestro i to jest pędzelek czterysta dziewięćdziesiąt siedem w rozmiarze dwanaście i rozetrę tutaj granicę tego, tego cienia. Właściwie trochę chyba, no, szybciej będzie mi to zrobić palcem, bo on naprawdę turbo szybko zasycha, zastyga. Tylko ten brzeg tutaj rozetrę sobie pędzelkiem, żeby było troszeczkę bardziej precyzyjnie. Dobra, i teraz zanim on zaschnie tak kompletnie, złożę sobie jeszcze raz tą moją chusteczkę, tylko że na drugą stronę, żeby się tym brudnym nie, nie upaćkać. I yy, sięgnę po, po taki pigment, którego Wam nie otworzę, bo on jak się tu rozsypie, to po prostu będzie kosmos. Nazywa się Conquer i to jest pigment z Illamasqui. Jest to piękny, piękny, zielony pigment z takimi jasno-zielonymi drobinkami. Cudowny jest. I pędzelek do cieni taki płaski z Annabelle Minerals. Nałożę troszeczkę tego pigmentu, dosłownie tak wcisnęłam go tutaj w, w ten mój pędzelek, jeżeli będziecie to widzieć. E, przyłożę tą chusteczkę tutaj tuż pod okiem i delikatnie wklepię ten pigment w tą ruchomą część powieki. Teoretycznie można ten pigment nakładać zwilżonym pędzelkiem, ale ja nie mam takiej potrzeby, bo na tym cieniu z Kiko naprawdę on mi się pięknie przykleja, nigdzie mi się nie będzie osypywał i nie będzie mi się przemieszczał, więc go tak zostawię. Teraz zrobię drugie oko i za sekundę do Was wrócę. Oczywiście ten zielony możecie zamienić na naprawdę dowolny kolor. Turkusowy będzie piękny, fioletowy będzie piękny, no jakikolwiek kolor chcecie, jakikolwiek tam macie pigment, to na czarnej bazie właśnie on się tak będzie wybijał. I teraz sięgnę po czarny cień do powiek, to jest akurat czarny po prostu z paletki ze Smashboxa, która tu leży u mnie pod ręką. I nałożę go na ten sam pędzelek, którym nakładam zielony pigment, tylko że go wytarłam w chusteczkę. I tak jak mówiłam, tutaj sobie przyciemnię ten zewnętrzny kącik i zrobię coś takiego, że po prostu przyłożę tutaj ten pędzelek i tak sobie poprzesuwam go po prostu do góry odrobinkę. I robię to właśnie głównie po to, żeby przyciemnić ten zewnętrzny kącik. Też pięknie by wyglądało, jakby ten ciemny cień jeszcze przeciągnąć sobie tutaj na tą dolną linię rzęs. No ja tego nie zrobię. Już nie będę się powtarzać po pięćset razy, tylko po prostu z tej strony Wam się tu pojawi link, to sobie tam zajrzyjcie, tam tłumaczę, dlaczego tego nie robię. Tu i tak patrzę, że mi się tak ciut osypało na dole, ale no nic, jakoś myślę, że poradzimy sobie z tym. I teraz sięgnę po pędzelek z Maestro, on się tutaj nazywa czterysta dziesięć w rozmiarze sześć, taka malutka kuleczka. I po pigment z Maca, który z kolei nazywa się Naked. I rozjaśnię sobie tą wewnętrzną część powieki, właściwie ten wewnętrzny kącik. I tak troszeczkę sobie pokryję, jakby pomieszam sobie te kolory tutaj na, na tej, wiecie, na tej, na tym połączeniu zielonego z takim beżowo-złoto-cielistym.
Ok, jak macie opcję, to gorąco w tym momencie zachęcam, żeby sobie pomalować górną linię wodną czarną kredką. Ja też ponownie tego nie zrobię, ale za to wytuszuję sobie rzęsy. Dzisiaj używam takiej miniaturki maskary z Benefitu i ona nazywa się Roller Lash i hi, udało się za pierwszym razem. I po prostu wytuszuję sobie rzęsy. Bardzo lubię tą maskarę, dlatego że ona jest dosyć sucha i tak się ją, szybko mi ją się nakładało, bo ja nie lubię takich bardzo mokrych, bo niestety rzęsy mi opadają. Ale ta całkiem ładnie się trzymała, dobrze się zmywa, tylko ma jeden minus, po dwóch tygodniach już tak, no tak wysycha dość mocno i ciężko jest ją nakładać. Myślę, że będę musiała tam dolać kropelkę Duralina do środka i zobaczymy, może to coś pomoże. Teraz tak, pomaluję sobie policzki. Zacznę od rozświetlacza. Dzisiaj mam taki rozświetlacz z Wibo. Kupiłam sobie jakiś w promocji. On się nazywa, właściwie to jest bronzer, Baked Mix Bronzer. Tak on wygląda. Nie wiem, czy tu ma jakiś numer. O matko, zero trzy zero sześć pięć, ale wydaje mi się, że to jest po prostu bronzer do twarzy i działa. Taki właśnie w paseczkach. Postaram się go nałożyć tutaj na, na szczyty kości policzkowych właśnie tym moim pędzelkiem. Mam nadzieję, że nie będzie się sypał za bardzo. Ło! Trochę się sypie, trochę brokat jest, ale co tam? Mamy karnawał, to można, nie? Zawsze lubię, jak się szuka jakichś takich fajnych wymówek, że przez cały rok brokat nie na miejscu, ale jak przychodzi karnawał, jak przychodzi Sylwester jeszcze wcześniej, to można całą twarz włożyć w, w, po prostu w słoik z brokatem i wszystko będzie w porządku. Uwielbiam brokat, jakbyście się nie zdążyli zorientować. Teraz y, użyję różu. Ten róż jest różem matowym z Rimmela i on się nazywa y, Pink Rose, numerek zero dwadzieścia. Świetny jest ten róż. Jego nałożę też pędzelkiem z Ery, to jest Era Professional sto czterdzieści dwa N. Y, I tego różu nałożę sobie tutaj troszkę na, no tak wyżej, nie na samym środku policzka, tylko tak troszkę go wyciągnę do tyłu. Bronzer i kontur już miałam nałożony wcześniej. To Wam postaram się spisać na blogu wszystko, czego użyłam dzisiaj, jeśli będę pamiętać. Jak nie będę pamiętać, to przypomnijcie mi proszę. Och tak, róż to jest właśnie to, co zbiera wszystko w całość. Dobra, i na sam koniec zostały mi usta. Dzisiaj będę korzystać z takiej konturówki, o dziwo, nie z Golden Rose, tylko konturówki z Maca. I to jest, to tak patrzę, trochę ekskluzywnie mi się zrobiło i rozświetlacz z Wibo za dziesięć złotych. Konturówka z Maca, która nazywa się Subculture. I nią po prostu obrysuję sobie kontur ust i wyrównam tą moją nierówność. Wiecie co, tak po długim czasie używania muszę stwierdzić, że gdybym miała mieć do końca życia tylko jedną konturówkę, to byłaby właśnie ona. I to ze względu na kolor. Nawet nie chodzi mi o długotrwałość, tylko chodzi mi o kolor. Właśnie to jest idealny mój kolor. Na to nałożę pomadkę z Marca Jacobsa. Ta tutaj nazywa się Roleplay i to jest numerek sto dziesięć. Nadal uważam, że nie jest warta swojej ceny, ale skoro już ją kupiłam i ten kolor mi się podoba, to ją zużyję.
Kurczę, ale trochę takie mocno różowe mi to wyszło, więc żeby ten różowy stonować, użyję błyszczyka z Golden Rose i to jest błyszczyk Color Sensational Lip Gloss w kolorze sto siedem, on jest taki troszkę bardziej beżowy, ale najpierw sobie odbiję odrobinę tej pomadki na chusteczce. O właśnie. I teraz będzie mi troszkę łatwiej. Mhm. I tego mi było trzeba. Tak wygląda gotowy makijaż. Jak widzicie, naprawdę nie był trudny do wykonania. Myślę, że każdy sobie z takim makijażem poradzi. Nie trzeba też ani dużo cieni posiadać, ani dużo pędzli, więc myślę, że, że to jest jakaś tam opcja na ten sezon. Też jak zwykle u mnie tak wyciąga oko trochę do góry, także myślę, że to jest u większości osób dosyć atrakcyjny sposób na pomalowanie oczu. Nawet jeżeli macie mocno opadającą powiekę, to przy takim cieniowaniu, gdzie jest po prostu nie kreska, tylko dużo cienia, to można sobie właśnie nawet te takie jaskółeczki jakby pociągnąć do góry. Cóż, tak jak mówię, możecie sobie kolory zamienić po prostu dowolnie, jak tylko Wam się podoba, to taki, jaki kolor Wam się podoba, to taki kolor na takim makijażu będzie dobrze Wam, wiecie, pasował, będzie dobrze wyglądał. Tylko poradziłabym ewentualnie, jak zrobicie sobie na przykład fioletowy albo jakiś niebieski, to chłodniejszy róż na policzki niż, niż taki, który ja wybrałam. Cóż, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Przysięgam, że się staram za każdym razem na koniec makijażu jakoś tam zapozować, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, ale po prostu to jest tak śmieszne, że wymiękam i nigdy Wam tego nie pokazuję, bo no nie, no po prostu, no po prostu, no nie. Ale mam nadzieję, że tyle, ile widzicie teraz, Wam wystarczy. Jeżeli nie, to postaram się też za jakiś czas za, zacząć Wam robić zdjęcia i wrzucać czasami na bloga. E, oczywiście lista wszystkich kosmetyków, których użyłam, też znajduje się na blogu. Link na dole w opisie filmu. Zapraszam, poczytajcie sobie. E, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!